Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym filmie chciałbym otworzyć blisterek niemiecki z najnowszymi właśnie limitkami, które dodali do blistrów. Można też trafić blisterki z Rosenbergiem i Gudjohnsenem. Ja sobie załatwiłem Hazarda. Jest on w idealnym stanie, jak tam patrzyłem, z tymi fajnymi rogami. Tych pozostałych niestety jeszcze nie widziałem. Bardziej właśnie byłem zainteresowany Gudjohnsenem i Rosenbergiem, no ale niestety albo po prostu tego jest mało, albo wykupili, albo akurat na tym sklepie nie było takich blisterków. I mamy tutaj z tyłu Goal Machine Cristiano Ronaldo. No i tutaj ładna limitka Hazarda. Zobaczymy, co tutaj jeszcze w tych pięciu saszetkach trafimy. Będą kolejne karty dla Was. Wiem, że wiele osób pyta się. Funes Mori, Philipp Lahm. Dość często się trafia ta karta. Co my tutaj jeszcze mamy? Mareza na fansie, czyli same praktycznie karty fans. No proszę, logo Schalke. Dość rzadka karta. I ostatnia saszetka, a w niej mamy Golda Higuaina z Juventusu. A reszta to oczywiście bazówki. No blisterek wcale nie był taki zły. Te oto karteczki. No i sobie podmienię Hazarda, bo miałem takiego nie bardzo. Jak pamiętam, były one w kaczorze Donaldzie powyginane. No a tutaj teraz mam w idealnym stanie. To wszystko, moi drodzy, na dzisiejszym filmie. Serdeczne dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.